Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja,
Teraz władca tego świata zostanie precz wyrzucony, a ja, gdy zostanę nad ziemią wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie.
alleluja.
Alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus wyrzucał złego ducha, niektórzy z tłumu rzekli: przez Belzebuba, władcę złych duchów, wyrzuca złe duchy. Inni zaś, chcąc go wystawić na próbę, domagali się od niego znaku z nieba. On jednak, znając ich myśli, rzekł do nich: każde królestwo wewnętrznie skłócone pustoszeje i dom na dom się wali. Jeśli więc i szatan sam z sobą jest skłócony, jakże się ostoi jego królestwo? Mówicie bowiem, że ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy. Lecz jeśli ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy, to przez kogo je wyrzucają wasi synowie? Dlatego oni będą waszymi sędziami. A jeśli ja palcem Bożym wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło już do was Królestwo Boże. Gdy mocarz uzbrojony strzeże swego dworu, bezpieczne jest jego mienie. Lecz gdy mocniejszy od niego nadejdzie i pokona go, zabierze wszystką broń jego, na której polegał, i łupy jego rozda. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, rozprasza.
Gdy duch nieczysty opuści człowieka, błąka się po miejscach bezwodnych, szukając spoczynku. A gdy go nie znajduje, mówi: wrócę do swego domu, skąd wyszedłem. Przychodzi i zastaje go wymiecionym i przyozdobionym. Wtedy idzie i bierze siedem innych duchów, złośliwszych niż on sam. Wchodzą i mieszkają tam. I staje się późniejszy stan owego człowieka gorszy niż poprzedni. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siódmego października tysiąc pięćset siedemdziesiątego pierwszego roku rozegrała się bitwa morska pomiędzy Turcją a Ligą Świętą, zakończona zwycięstwem chrześcijan. W tym triumfie można dopatrywać się Bożej interwencji, Bożej pomocy. To zwycięstwo Ligi Świętej w bitwie pod Lepanto papież święty Pius piąty wiązał jednoznacznie za wstawiennictwem Maryi i ogłosił ten dzień siódmego października świętem Matki Bożej Zwycięskiej. Natomiast następca tego papieża, czyli Grzegorz trzynasty w tysiąc pięćset siedemdziesiątym trzecim roku zmienił nazwę święta na Matki Bożej Różańcowej. Matka Boża Różańcowa, możemy powiedzieć jako Matka Boża Zwycięska. Różaniec, który jest dla nas zwycięstwem. Zwycięstwem nad wszelkim złem. Dobrze, że są z nami też dzieci, ale chcę się zapytać nie tylko dzieci, ale też dorosłych. Kto z was przy sobie ma broń? Dzieci, macie broń? Nie? Ale taką broń, na którą nie trzeba mieć pozwolenia. No, pokażcie. Super. Tutaj już dziewczynka z ławki, super. Następna. Iskierki macie? Macie też. Super. To jest nasza broń duchowa w walce ze złem. Szczególna broń, po której mamy sięgać, żeby otrzymać zwycięstwo.
Bitwa pod Lepanto to jest tylko jedno zwycięstwo, a było na przełomie wieków wiele takich zwycięstw różańcowych i myślę, że w naszych czasach też takie zwycięstwa się zapisują, chociaż jeszcze nawet nie jesteśmy w stanie tego dobrze określić, ale one są, bo się modlimy na różańcu. Gdybyśmy się na różańcu nie modlili, to pewnie nie wiadomo, czy świat by jeszcze istniał. Może ktoś powie, że to jest przesada, ale to jest rzeczywiście trafne sformułowanie. Różaniec jest dla nas zwycięstwem. To też nie przypadek, że dzisiaj słyszymy, akurat tak się zbiegło, że ten piątek, dwudziesty siódmy tydzień zwykły i mamy w Ewangelii walka Chrystusa ze złym duchem. Palcem Bożym wyrzucam złe duchy. Jeżeli tak się dzieje, to istotnie przyszło do was Królestwo Boże. Jezus do nas mówi, palcem Bożym wyrzucam złe duchy. My jeżeli chcemy być wyzwalani od złych duchów, od złych mocy, to trzeba sięgać naszymi palcami po różaniec, przesuwać naszymi palcami te koraliki, żeby palec Boży, czyli kogo palec? Palec Jezusa Chrystusa, wyrzucał złe duchy, a Bóg chce to czynić także przez Maryję. I to jest ten fenomen różańca. My używamy naszych palców, używamy naszego rozumu, ale nade wszystko serca i wiary, bo to wszystko w wierze się dzieje, tak jak dzisiaj też święty Paweł nam przypomina, że to wszystko w wierze i w wierze osiągamy usprawiedliwienie, bo modlitwa bez wiary, różaniec bez wiary, wiemy, że to jest takie, ja to tak lubię nazywać, klepańsko, prawda? Odklepiemy sobie, no i co z tego? A tu chodzi o tą wiarę żywą, że Bóg zajmuje się wszystkim, że Bóg jest Bogiem rzeczy niemożliwych, Bogiem potężnym. Zapraszamy Jego moc przez Maryję, żeby pokonywał konkretne zło. Pytanie, czy my w to wierzymy, że różaniec jest, jak mówił święty Maksymilian Maria Kolbe, strzelaniem do szatana. Dużo świętych w ogóle mówiło na temat różańca w tej właśnie, w tym kontekście walki ze złymi duchami. I to nie jest przesada. To jest prawdziwy egzorcyzm, który każdy z nas może odmawiać, prawdziwa potęga modlitwy.
Zresztą zobaczcie też dzieci, tak obrazowo wam pokażę, wszyscy jesteśmy dziećmi, więc wszyscy patrzcie dzieci. Jak mamy różaniec, no to, prawda, możemy co z tego różańca zrobić? No, co wam to przypomina? Proca. Proca na kogo? Na szatana właśnie. Taką procą też walczył, tylko wiadomo, że nie różańcem, ale miał pięć kamieni kto? Super, Dawid, prawda, przyszły król, który pokonał kogo? Goliata. I wystarczyło, wystarczył jeden kamień. A my mamy ile tutaj tych kamieni? Tych koralików? Super, pięćdziesiąt, no nawet więcej, nie? Ale tak, no tak, ponad pięćdziesiąt koralików. Więc jest potęga różańca i rzeczywiście święty Jan Maria Vianney mówił, że nawet jedno dobrze odmówione zdrowaś Maryjo wstrząsa całym piekłem, a co dopiero cały różaniec. Zdrowaś Maryjo wstrząsa całym piekłem. Szatan się bardzo boi Matki Bożej, bardzo się boi różańca, bo jest to rzeczywiście na niego broń, jest to proca. Wystarczy z wiarą strzelić w jego stronę. Zresztą mamy krzyżyk, prawda? I jak naprężymy i pokazujemy komu? Właśnie złemu duchowi krzyż Jezusa Chrystusa. Czyli w krzyżu jest zbawienie. I strzelamy z tej procy. Dlatego trzeba używać tej broni. Pytanie dzieci na przykład, czy wy lubicie się modlić na różańcu? Bo to jest taka modlitwa, że ktoś nieraz mówi i też młodzież, no tak, młodzież teraz ma też przychodzić, prawda, bierzmowana tak jak teraz na różaniec. Różnie to jest z tą modlitwą. Niektórzy się potem no, zniechęcają do tej modlitwy, bo im się wydaje, że to jest takie niepotrzebne powtarzanie. Więc pytanie, czy lubimy odmawiać różaniec? Czy dzieci lubicie odmawiać różaniec? Super. A odmawiacie? Super. Chociaż dziesiątka dziennie, to jest, zobaczcie, tak niewiele. To jest właśnie też żywy różaniec. To jest jeden Ojcze Nasz i dziesięć Zdrowaś Maryjo i chwała Ojcu. To jest wiele? Niewiele. Może nawet w drodze do pracy, do szkoły. Warto pomyśleć o tym, czy potrafię odmawiać z serca różaniec, czy chwytam potem broń duchową i chcę rzeczywiście zwyciężać mocą Chrystusa w walce ze złem. To jest potęga modlitwy. Zresztą zobaczcie, że jak Matka Boża się objawia na przykład w Fatimie, no to dzieci tam są, prawda? I Matka Boża co im mówi do dzieci? Do Hiacynty, Franciszka i Łucji. Odmawiajcie Codziennie różaniec, nie wtedy, kiedy chcecie, czy wam się podoba, czy tylko w październiku, tylko codziennie odmawiajcie różaniec. I mówi do dzieci, a co dopiero my, dorośli dzieci, nie? Czy my odmawiamy codziennie różaniec i odpowiadamy na prośbę Matki Bożej? Bo Matka Boża mówi, odmawiajcie codziennie różaniec, aby uprosić pokój dla świata. Jedna z najważniejszych intencji, która nadal jest aktualna. Więc mamy chwytać po różaniec, bo różaniec ma rozpalać nasze serca. Jak mamy teraz to czuwanie, ksiądz proboszcz na początku powiedział, to całonocne czuwanie to jest inicjatywa katolików na ulicy z Wrocławia. Co miesiąc, oprócz wakacji, jesteśmy w innym kościele naszej archidiecezji wrocławskiej. I chcemy w ten sposób rozpalać się przy sercu Jezusa i sercu Maryi. Ale dzisiaj możemy śmiało powiedzieć, że różaniec przyczynia się do tego, że różaniec ma nas rozpalać, że modlitwa różańcowa ma rozpalać nasze serca, żebyśmy wierzyli w moc serca Jezusa i żeby Maryja nas podprowadziła do tego Jezusa. Żebyśmy chętnie korzystali z tej pomocy różańcowej, gdzie tak naprawdę w różańcu, o teraz się zapytam, ciekawe, może dzieci będą sprytniejsze niż dorośli, bo jak się nieraz pytałem dorosłych na różnych rekolekcjach, to niestety nie potrafili odpowiedzieć na to pytanie. Pytanie brzmi, jakie jest najważniejsze słowo w modlitwie, w pozdrowieniu anielskim Zdrowaś Maryjo? Jakie jest najważniejsze słowo, dzieci? No? Dzieci wiedzą małe? No. Łaskiś pełna. Zaraz powiemy całe zdrowaś. Teraz dorosłe dzieci wiedzą? No. Super. Nie, już powiedziała. Jezus. Najważniejsze słowo Jezus. I o tym Jezusie nie zapominamy, tylko Go kontemplujemy w różańcu i to jest prawdziwy wtedy różaniec, kiedy my się skupiamy na Jezusie. Jak zapominamy o Jezusie i tak mówimy szybko i błogosławiony żywota Twojego Jezus i na Nim się nie zatrzymujemy, no to wtedy rzeczywiście wpadamy w takie odklepywanie. A tajemnice różańca, one nas uczą, zatrzymaj się nad życiem Jezusa. Od zwiastowania przez Jego życie, bo Jan Paweł drugi dołożył, prawda, tajemnicę światła bolesne, aż do chwały nieba.
I jeszcze mamy też przecież życie Maryi w jakiś sposób też tam pokazane, prawda? Więc skupiamy się na Jezusie i dlatego Jezus, kiedy się na Nim skupiamy, On rzeczywiście tym swoim palcem Bożym chce wyrzucać złe duchy, czyli nas uwalniać od zła mocą różańca. To jest ta potęga. Ksiądz proboszcz dzisiaj powiedział, że będzie poświęcenie obrazu Matki Bożej Pompejańskiej, tak? Tak, to jest też niesamowite. Muszę wam zdradzić, że jestem związany z apostolatem Nowenny Pompejańskiej. Już kilka razy byłem w Pompejach na pielgrzymce. Ten apostolat ma swoje tam centrum w Poznaniu. Wydajemy czasopismo Królowa Różańca Świętego, więc jest odpowiedzialny też taki święty jeden szczególny, chociaż on jest jeszcze błogosławiony, ale taki coraz bardziej znany, błogosławiony Bartolo Longo. Bartolo, czyli po włosku Bartłomiej. On jest założycielem tego nowego miasta Pompeje i on tam zbudował przepiękną bazylikę ku czci Matki Bożej Królowej Różańca Świętego. Właśnie w Pompejach cudowna ta bazylika jest, to jest papieskie sanktuarium, może ktoś z was był, taki, taki unikat w całym świecie. I tam jest właśnie pewnie stąd ten obraz Matki Bożej Pompejańskiej. To ten błogosławiony Bartolo Longo mówi nam takie niesamowite słowa, że każdy grzesznik, nawet najbardziej upadły, może znaleźć ocalenie w różańcu. Każda dusza może zerwać pęta złego, chociażby była nimi najbardziej związana. Każdy może się uchwycić liny ratunkowej, którą Królowa Niebiańskich Róż zrzuca z nieba rozbitkom tonącym na wzburzonym morzu tego świata. Słowa bardzo aktualne. Otrzymujemy od Maryi, słuchajcie, linę ratunkową. My możemy się tej liny uchwycić. On jeszcze mówił o błogosławionym różańcu i ten fragment dał też papież Jan Paweł drugi w liście o różańcu na koniec słowa błogosławionego Bartolo Longo o błogosławionym różańcu, słodki łańcuchu, który jednoczysz nas z Bogiem, jednoczysz niebo z ziemią. Różaniec nas jednoczy z Bogiem, zobaczcie. Więc to jest modlitwa, jak to święty Jan Paweł drugi powtarzał, chrystocentryczna. Bóg jest w centrum.
Chociaż my pozdrawiamy Maryję, ale tak jak powiedziałem, to najważniejsze słowo Jezus wypowiadamy. Więc chwytajmy po ten ratunek z nieba, po Różaniec Święty często i chciejmy zmieniać przez różaniec losy tego świata, bo niejednokrotnie już różaniec te losy zmienił i świat naprawdę może istnieć, tak jak zaświadczają święci, mówią o tym często, dzięki tej modlitwie potężnej Różańca Świętego. My możemy naprawdę zwyciężać i jak mówi święta, jeszcze nie święta, ale służebnica Boża, siostra Łucja z Fatimy, czyli z tej trójki widzących, nasza karmelitanka bosa zresztą, umarła w tym samym roku, co Jan Paweł drugi, że nie ma takiego problemu ani osobistego, ani rodzinnego, ani narodowego, ani międzynarodowego, którego nie można byłoby rozwiązać przy pomocy różańca. Nie ma takiego problemu. Wszystko jest do rozwiązania, wszystko. Dlatego zamiast biadolić, narzekać, jakie to mamy trudne czasy, weźmy do ręki różaniec, przesuwajmy spokojnie naszymi palcami, a przekonamy się, że Jezus palcem Bożym będzie wyrzucał złe duchy i wtrącał je do piekła. Amen.